Poranek w młynie. Każdy robi coś swojego. Ja w końcu zaraz sobie maseczkę, żeby wyglądać mi na 52 lata. A 50. Lecimy. Lecimy, nie śpimy. Kamerzysta bliżej. Ho. Ono chodzi bliżej. Uczymy się właśnie do pokazywania, jak się tutaj porządkuje. Dobrze, jest ciepła woda, zimna woda. A, sorry, kibel musimy zakryć. Tak. Budowa jest, budowa trwa. Słuchajcie, wiecie, że ja lubię maseczki. No wiecie. Lubię być piękna, młoda. One nie działają, ale to jest takie placebo. Sam siebie uspokajasz, że coś robisz dobrego. Przy okazji i wody się napijesz. O! Elegancko. Pryszczy nie widać. Mama mój typowy hejter też mówi, że nic nie działa. Wszystko robię i nic nie działa. Nie mama? Нічого не працює, правда? Що я роблю, нічого не роблю, не працює. Да? Mama nie odzywa się. <laughs> Mama się nie odzywa nawet. No. Ty mi hejter, mam. Samej pierwszy. O. Słuchajcie, kupuję sobie maski w promocji i to naprawdę, kurde, dla takiego babskiego samopoczucia. O, słuchajcie. Labubu moje przyjedzie niedługo, w poniedziałek. Ale chodźcie jeszcze zobaczymy, co mam w lodówce. Przed zakupami. Co u mnie jest tak standardowo.
Idziemy zobaczyć, co mam w lodówce. To jest taka improwizacja przed zakupami. Co mi zawsze tak mniej więcej leży. To jest lifehack, bo ta lodówka jest z niemieckiej wystawki. Niemiec wyrzucił, Polak wziął. Tylko nie działa to, ale butelki, zamrażalki, cyk, cyk i także jak wam się zepsuje, to możecie tak zrobić. Ćwiartka, masło starego i to jest koniec świata, słuchajcie. To jest koniec świata. Z czerwonymi naklejkami kiełbasy, banany, ser żółty. O, ktoś pogryzł, to chyba młody. Tak. Serki. Serki wiejskie, leosiowy ser, jogurt, babci ptysie, cukinię jaką trzeba zużyć, serek, zielenina, stare masło, trzeba na nim jajka usmażyć, rzodkiewa. Wczoraj zięciu jadł domowe pierogi, także zupa moja ugotowana została, nie? Serek wiejski, mięsko i tak, morelki, borówki, śliwki. Mamo, to jest taki з'їла вчора? Овочів? Фруктів? Ketchup to nie mój. Tutaj są takie pesto i pudding. Mój ketchup. Skyr. No, białeczko mi nie brakuje, słuchajcie. Mleko mi dobre to jest, no delikatne. A tutaj, słuchajcie, żeby nie było, że ja wyglądam na tak, jak wyglądam. Maseczki. Wszystkie maski, słuchajcie, trzymam w lodówce. A ta w ogóle, nie no, musicie wiedzieć, ile tak maska kosztuje. 35 zł. 35, trzymam ją na urodziny. Na urodziny. A niedługo już mam. Tutaj jeszcze drożdże, może ktoś coś upiecze w końcu. To też pod oczy. To też pod oczy, ale nie pomaga, jak nie śpisz. Niestety. Tak, i tutaj <laughs> myślicie, że ja mam mięso zamrożone w zamrażarce? W życiu. Ja mam zamrożone właśnie butelki, jakie się tutaj wymienia. O, tak. Cyk. Lifehack, jak będzie wam lodówka nie działać. Dobrze, trzeba na zakupy jechać. Wasze zdrowie.
Jak ja doceniam teraz, będąc matką, jak ta kawa smakuje w spokoju. Boże. Dzięki Bogu, że ktoś wymyślił bajki. Ja. Słuchajcie, wytłumaczcie mi jedno, ale napiszcie mi to po prostu, albo podeślijcie jakiegoś linka. Ja mam taki sprzęt, ale nie umiem go używać. Naprawdę. Już mam go 2 lata i nie umiem go w ogóle używać. Kalectwo, po prostu kalectwo. A wiem, że on jest dobry. No, że typu wiecie, tak, będę wam vlogi nagrywać. No. A pokażę mamie, що в тебе є. Pokażesz? To nie.